Cześć YouTube kolejny raz. Dzisiaj bardzo nietypowy filmik na moim kanale, ponieważ idzie wiosna, no to będę montował oczyszczalnię do stawku. Oczyszczalnię, która tam już funkcjonuje od wielu, wielu lat, ale nigdy wam tego nie pokazywałem. Zawsze na zimę jest chowana do garażu, no a na wiosnę trzeba ją podłączyć ponownie i właśnie teraz to zrobimy. Zapraszam do oglądania. No to tak, tutaj jest pojemnik z takimi koralikami. Tu chyba jest ich trzydzieści dwa z tego co pamiętam. Takie koraliki, tutaj jest przelew, tu jest wylot, tutaj jest dysza, tu jest okienko, tu jest wlot. Co dalej? Tutaj jest tak pompa pięćdziesiąt pięć watów, osiemdziesiąt pięć, o kurczę, to się pomyliłem, dobra, osiemdziesiąt pięć watów. Tutaj jest wąż od pompy, od pompy do lampy. Tutaj jest, tutaj jest lampa U V C, bakteriobójcza, czy tam glonobójcza. To taka lampa, ona jest w takiej kwarcowej tubie. To trzeba będzie zaraz poskładać. Pompa jest w takim koszyku. Pompa jest w takim koszyku, żeby wodorosty nie zapychały pompy. No to jak ona jest w takim koszu, no to, to dzięki temu nie zapycha się, nie? No i tam wąż, który już idzie z lampy do tego pojemnika.
No i teraz tak, tu mamy kabel od pompy, tu mamy kabel od lampy. Tak, i teraz tak, pompa pompuje wodę tym wężem tutaj do lampy. Tu nam się prześwietlają glony i wszystko leci tym wężykiem tutaj. Tak. Tu przez tą żółtą dyszę jest rozpylana ta woda i trafia na taki filtr gąbkowy. Chwilę, odstawię to na moment. Jak przejdzie przez gąbki, to idzie przez koraliki i tam dołem wchodzi do tej rury i idzie pod górkę, górą i tu i wraca z powrotem.
Ok, i to mam podłączone przedłużaczem do gniazdka tutaj wysoko. I w tym gniazdku nie ma prądu, bo tutaj jest osobny wyłącznik. I teraz jak tutaj włączę, to w tym gniazdku tu u góry będzie zasilanie. No i odpali nam się pompa i lampa. To co? Włączamy? Włączamy. I co? I nie chodzi. Wirnik się zastał. O, lampa widać, widać na tym paseczku. Widać na tym paseczku, że się świeci. A pompa nie chodzi, bo się wirnik zastał. Trzeba ją wyciągnąć i poruszać wirnikiem. Tutaj wirniczek chodzi na takiej ceramicznej ośce.
Dobra, słuchajcie, wyciągnąłem to jeszcze raz, bo okazuje się, że nie działa. Ten wirniczek jest spierniczony. Ja to jeszcze raz otworzę, chwila. To jest teraz włączone. Chodzi o to, że w tym wirniczku posypał się magnes. Zobaczcie, to są te kawałki, kawałki magnesu, które odpadły od wirnika. Widzicie? W wirniku się zrobiła dziura i te kawałki magnesu, one tutaj były, były po prostu w tym, nie? W tej, w tej dziurze jakoś tam. I one odpadły. No i teraz generalnie jest problem, bo, bo to nam nie będzie chciało tutaj działać. To jest cały czas włączone. No jak już, jak ruszy, to coś tam się kręci, nie? Ale, ale to nie jest to. Tak już w ogóle nie chce ruszyć. No teraz jak ruszyło, to się kręci, ale jak wyłączę, to już potem samo nie ruszy. Bez, bez tych magnesów. O, już się zacięło.
No, trochę dostanie obciążenia i od razu się zatrzymuje. I samo nie potrafi ruszyć. Także trzeba będzie albo kupić nową pompę, albo zobaczę, czy są dostępne takie wirniki do kupienia. To bym kupił najwyżej sam wirnik. No a jak nie, to całą pompę trzeba będzie kupić nową. Więc no dzisiaj już nic nie zrobimy. Także wrócimy do tematu kiedy indziej i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!